Witam Was, moi drodzy, w kolejnym odcinku. W dzisiejszym odcinku będę chciał naprawić takie coś. Udało się wyrwać na giełdzie. Troszeczkę w takim stanie było do skompletowania, więc zobaczymy, czy uda nam się to jakoś skompletować. Więc zobaczcie, tutaj mamy nasz wtyk do ixo, tutaj mamy naszą ładowarkę po części, tu mamy nasze styki, tu mamy naszą całą stację dokującą do naszego ixo. I tutaj mamy samego naszego ixo, który coś tam się próbuje odezwać, ale jak słychać, robi bziu, bziu. Więc na początek ixo, jak rozbiorę, podłączę pod laborka i zobaczymy, czy on dobrze haracze. Jeżeli będzie dobrze haratał i zasłuży sobie, to dostanie wypasione ogniwo, jakim jest vtc 5. Także może ixo na końcu. Zaczniemy od poskładania naszego zasilacza. Zobaczcie, tutaj chciałbym to wyjąć, to na pewno będzie na taki glut gdzieś tam od tyłu wklejone. Dlaczego chciałbym to wyjąć? Zobaczcie, mamy nasz pierwszy problem. Te kabelki to tak słabo, bardzo słabo. Tu też jest coś polepione, to trzeba będzie wymienić na jakiś nowy przewód i to zrobić jakoś bardziej elegancko, no bo to tak, no nie można takiej lipy zrobić. Tylko chciałbym, żeby to jakoś ładnie nam wyszło.
A gościu mówi jeszcze do mnie, że dzisiaj rano działała ta ładowarka.
Aha.
A, udało ci się wyjąć? Ja pensetą próbowałem.
No. Dzisiaj rano działała.
Bałem się, że coś zrobię. Jeszcze dzisiaj rano działała.
Tutaj zobaczcie, mam taką wątpliwość, czy czegoś nie powinno być, ale chyba jednak nie ma śladów po jakimś większym lutowaniu, więc na początku, moi drodzy, te przewody nie mogą tak zostać, je trzeba wylutować i dać nowe. Nie róbmy lipy, jak już to robimy, to zróbmy to porządnie. W sumie mogłem zobaczyć pierw, czy sam ixo działa, ale najwyżej będziemy mieli po prostu zrobioną <laughs> porządnie ładowarkę. Tutaj jakby ktoś pytał, jak działa to połączenie ze stykami, to zobaczcie, tutaj mamy takie dwa styki. Tutaj mamy też takie pola lutownicze zrobione, to wchodząc jedno w drugie zasila nam, zresztą macie opisane N oraz L, czyli mamy tutaj 0 oraz fazę. Dobra, zaczniemy od wylutowania tego dziadostwa i albo skrócimy ten kabel, on jest chyba na tyle długi, że pozwolę sobie go skrócić, o ile będzie cały działał. No bo tutaj to coś, co jest porobione, to tak być też nie powinno, więc to na pewno już idzie na odcięcie i zaraz będziemy kombinowali dalej. Więc tutaj mamy ładnie oskurowane. Przyspieszony kurs młodego lutowacza będzie teraz, czyli, moi drodzy, gdzie jest ta kamera? Tutaj. Czyli bielimy sobie nasze końcówki Do tego celu używamy, nie zgadniecie, ale lutownicy, cyny, najlepiej ołowiowej. W zasadzie chyba komercyjny użytek, nie da się kupić innej. No i robimy szybkie bielenie. Jak widać, w jednym miejscu dotykam, rozprowadzam po całości to. Trochę to zrobiłem niesprawnie, bo kamera mi to zasłania, ale mamy małego glutka, dotykamy i teraz po drugiej stronie rozprowadzamy. Rachu ciachu, pobielone. Takie przewody bielimy w celu takim, że po pierwsze będzie nam je łatwiej przylutować, po drugie są też sztywniejsze, jak musimy je teraz przewlec. Fajnie by było teraz nie pomylić plusa z minusa, bo to jest już na uzwojeniu, które idzie do naszej ładowarki, ale na szczęście mamy tutaj naniesione wartości. Jak widzimy, mamy V plus, V minus. Możecie, jak macie już to pobielone, widzicie, ja to teraz leciutko dociskam, od drugiej strony zrobię takie czary mary i to przechodzi ładnie. Oczywiście jest za duży kawałek, który za sekundkę obetniemy, żeby to miało ręce i nogi. Obcinamy to sobie. Ok, teraz mamy to dostosowane. To jeszcze wychodzi nam oczywiście. I teraz łapiemy to w coś. Zobaczcie, mamy to teraz przyłapane w naszym Einsteinie i po prostu do naszego padu się teraz dolutowujemy elegancko. Ciach. I mamy to elegancko zrobione. I jeszcze taką minimalną górkę możemy sobie tutaj obciąć, żeby było ładniej. I tak mamy przylutowany pierwszy nasz przewód. Tutaj mamy takie prowadnice, nie wiem, czy to widać. W te prowadnice wsuwamy to z powrotem równo, czy nie możemy tego byle jak odłożyć. Ciach, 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 ciach. Wsunięte. I teraz w zasadzie możemy już zamknąć tą część naszej obudowy. Czyli przewód wypuszczamy tędy, tu by się przydał ogólnie jeszcze dławik, którego gdzieś tam już nie ma, gdzieś się musiał zgubić, więc poradzimy sobie w jakiś sposób, to na przykład zapasztetujemy. Tutaj widzę, mamy na zatrzaski, z czego jeden zatrzask jest wyłamany.
Było wyłamane, nie ja. Autentycznie to było otwierane, ja tylko śrubkę otworzyłem, to wyskoczyło całe.
Dobra. Dobra. Więc dobra, składamy to, a tutaj zalepimy to pasztetem, też powinno działać. No i tak jak mówiłem, zrobimy tutaj po prostu bezczelnego glutka, który zabezpieczy nam ten kabel, żeby się nie ruszał. Pamiętajcie, klej na gorąco zwarcia wam nie zrobi, jeżeli o to chodzi, więc to, czy on będzie tam dotykał płytki, czy nie, to nie jest żaden problem, więc ja sobie go tutaj troszeczkę tam wpuszczę i to zawsze ten kabel będzie jakoś chroniony. Tutaj taki glut wyszedł, może nieładny, jego będzie trzeba później ściągnąć jakoś czy coś, ale ważne jest, żeby zabezpieczyć nasz przewód. Więc teraz mamy naszą tutaj drugą część.
i tą część. I teraz możemy albo to ze sobą zlutować, co mi się tak naprawdę nie widzi. Wolałbym to elegancko przelutować też, żeby to było wszystko na jednym kablu, bez żadnych niepotrzebnych złączeń. Stracimy w sumie na tym całym zabiegu może z 10-20 cm przewodu, ale on jest długi. Przylutowane. Teraz możemy to złożyć. Tutaj zobaczcie, nasz przewód powinien być rozdzielony. Zróbmy sobie ten cały cable management. Jak to tam nazwać po polsku, nie wiem. Zarządzanie kablami. <laughs> Głupio to brzmi. Zróbmy sobie poprawnie. To pełni rolę naszego takiego dławika też. Żeby ten kabel się, przewód, przepraszam, nasz nie wyrwał. Więc zróbmy to tak, jak być powinno. Ciach, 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 ciach. No i już jest pierwszy etap, na którym to schrzaniłem. Bo teraz nie wiem, czy ta ładowarka nam przejdzie przez ten otwór, a nie przejdzie, więc muszę to od nowa zrobić, bo to musi przez to przejść. Widzicie? Uczcie się na czyichś błędach i sami ich nie popełniajcie. Tak trzeba przełożyć pierw i teraz dopiero można to robić tak, jak zrobiłem to. Ach. No i zobaczcie, tak to wszystko powinno wyglądać. Składamy, skręcamy i cieszymy się z naszego ixio, mam nadzieję. Tylko że zaraz trzeba się jeszcze będzie do ixio zabrać. No jest taka przykra sprawa, że ta ładowarka nie działa. Zobaczymy, może jest kabel jeszcze gdzieś złamany, przewód. No i trzeba wrócić do tego tematu. Słuchajcie, problem jest taki, że tej ładowarki łatwo nie sprawdzimy ze względu na te wypinane nasze piny. Tak patrzę na pierwszy rzut oka, czy nie widać jakichś uszkodzeń na tej ładowarce. Tu jest na pewno coś przyśniedziałe, ale to raczej nie jest chyba tutaj problem. Tutaj ta ścieżka, nie wiem, czy ona nie jest urwana. Nie jestem do końca przekonany odnośnie tej ścieżki, co tutaj się wydarzyło. Chociaż ona raczej nie powinna, nie, ona raczej powinna być przerwana, bo tutaj mamy prąd zmienny. A tutaj już idzie, chyba że to, no dobra. Chyba że tu dioda powinna być. Więc moi drodzy, nie poddajemy się. Tylko bierzemy sobie tutaj ładowarę. Zobaczcie, mam od jakiejś, to była stara Nokia, znaczy no ten cienki bolec, original napisane. Jednakże tutaj mamy napięcie 5,7 V. No patrzyłem na mierniku, to tu jest 6 V, no ale nadal mamy mniej niż oryginalnie. Prawdopodobnie to by wystarczyło, bo tam jest już przetwornica w tej ładowarce, ale zróbmy takie napięcie, jakie być powinno. Więc tutaj sobie już oskurowałem nasz przewodzik. Są takie malutkie włoski. Teraz je elegancko tutaj sobie pobielimy.
I żeby teraz nie przestraszcie się, jak to będzie brzmiało, bo to jest naprawdę proste, co ja wam chcę powiedzieć, ale zastosujemy tutaj przetwornicę Step Up w naszym przypadku. Co to są przetwornice Step Up? Przetwornica Step Up, już to otwieram, pokazuję wam, to są takie malutkie... A, widzisz. To my jeszcze to inaczej. Ja myślałem, że to jest inna przetwornica. A to jeszcze lepiej to zrobimy. To niepotrzebnie tam ten kabel ciąłem. No zobaczcie, tutaj mamy jako wejście mikro USB. Więc, moi drodzy, jeszcze lepiej wyjdzie niż myślałem. Tutaj mamy wejście naszej ładowarki mikro USB. Więc ta ładowarka, o której wam przed chwileczką mówiłem, zapomnijcie o niej. Zrobimy to jeszcze lepiej nawet. Będzie trzeba zrobić gdzieś tylko to wyjście, ten wtyk, żeby nam pasował. Może gdzieś tutaj go umieścimy, gdzieś zaraz coś pokombinujemy, żeby to pasowało. Patrz, jak to jest zbudowane po zamknięciu. Tu jest ten, tu wchodzi nasza ładowara. Zaraz gdzieś się jakoś to damy. Więc teraz wszystko ograniczy się do naszej przetwornicy, którą musimy zamontować tak, żeby dało się to gdzieś jakoś od boku podpiąć w miarę rozsądnie. I tutaj mamy przetwornica, jeszcze raz, przetwornica step up, step down. Czym one się charakteryzują? Są to takie, jak widzicie w tym przypadku, niewielkie urządzonka, ponieważ one nie przenoszą jakichś dużych prądów. Tutaj mamy jeden potencjometr, precyzyjny potencjometr, którym ustalamy sobie prąd, napięcie. Tutaj mamy, zobaczcie, mikro USB w tym przypadku, czyli możemy tutaj dać nasze wejście prądowe, napięciowe. Ewentualnie, jeżeli nie chcielibyśmy tego portu używać, to tutaj możemy się dolutować dwa pady. Natomiast z tyłu macie out, czyli nasze wyjście. Czyli w skrócie mówiąc, podpinamy sobie ładowarkę, podpinamy sobie tutaj te przewody teraz pod out, plus minus, pamiętając gdzie jest. I tutaj podepniemy ładowarkę i na zaciskach będziemy sprawdzali, jakie jest napięcie. Wyregulujemy sobie to na 7 V i będzie wszystko elegancko śmigało. Więc dobra, padło na to, iż przetwornica nasza będzie w tym oto miejscu. Będzie trzeba wywalić troszeczkę większy otworek, ze względu na to, że zobaczcie, tutaj jest taka ścianka, ona jest pod kątem, więc chociaż z drugiej strony możemy spróbować zrobić to też tak. Tam pod spód nalać na przykład kleju, pasztetu. Wtedy będziemy mieli pod równym kątem, tu sobie wytniemy na nasz bolec, żeśmy mogli podpinać. W sumie to chyba nie będzie głupie rozwiązanie. No, tak zrobimy. Dobra, to ja na razie sobie walę takiego gluta tutaj, bo to chwilkę zajmie, zanim ten klej zastygnie, żeby to można było tak sobie glutować. No a w międzyczasie co? Przewód nasz tym razem już skracamy sobie, bo nie będzie nam taki długi potrzebny. Więc tak jak mówiłem, pod nasze wyjście przylutowałem nasze piny, pamiętając, gdzie jest plus, a gdzie jest minus. No i teraz muszę to jakoś ułożyć i wyprowadzić. Na początku może zanim to zrobię, bo później Wam pokażę, jak już jest efekt gotowy, no bo nie będę Wam pokazywał, bo sam nie wiem jeszcze, jak to będę tutaj musiał coś wyrezać, coś pewnie wziąć Proxona, coś tutaj pokombinować, więc na razie pokażę Wam po prostu, jak wyregulować napięcie, żeby było odpowiednie. Bierzemy sobie miernik, podpinamy go pod plus i minus odpowiednio. Na płytce, tak jak mówiłem, macie wszystko oznaczone. Tutaj mamy plus, tutaj mamy minus. Ważna sprawa, żeby tutaj zwarcia nie zrobić, jakoś to odłożyć. Ok, widzicie? Jest podpięte. No i teraz potrzebna nam jest po prostu ładowarka od telefonu. Więc podpinamy sobie ładowareczkę i widzimy, mamy napięcie 4,6 V. Bierzemy mały śrubokręcik. O, ho, ho. Mówiłem o niezrobieniu zwarcia i właśnie nie zrobiłem, ale na szczęście nic się nie stało. Albo mało brakowało, może nie było tego zwarcia. Więc sorry w ogóle za tą drukarkę w tle, no ale drukuje się bateria do Boscha, no to wiecie. Respekt. I teraz mamy tutaj nasz potencjometr, zobaczcie, za pomocą którego ja będę teraz kręcił i zobaczcie, co się będzie działo z napięciem. Pamiętajcie, ustawiamy sobie 7 V z tego. O, dopiero zaczęło działać na pewnym zakresie. Czasami trzeba się trochę namachać, widzieliście śrubokrętem. I teraz możemy sobie zwiększać, mamy 8 V i tak dalej, i tak dalej, 9, 10, ale my wracamy się i ustawiamy 7 V. Ok, mamy ustawione 7 V. Czyli w tym momencie nasz ixio powinien się ładować. Składam to do kupy, pokażę Wam, jak to będzie działało i zaraz zabierzemy się za wymianę baterii w naszym ixio. Zobaczcie, tutaj jest to zaklejone pasztetem naprawdę na bogato. Tak jak mówiłem, klej na gorąco nie przewodzi nic w zasadzie prądu, napięcia, nic się tutaj nie powinno Wam stać. Dlatego to jest tak no, na chama zalane, ale za to powiem Wam, że wydaje się, że to jest całkiem ładnie zrobione, bo wtyczka nie jest jakoś mocno widoczna od boku. Miejsce jest takie, no prawie jak fabryczne, powiedzmy. Zobaczcie, udało się tym dremelkiem, no dobra, nie dremelkiem, proxonkiem. Udało się coś zrobić. Fajnie ta wtyczka wchodzi. Więc teraz zamykam całość i przechodzimy do naszego samego ixio, w którym wymienimy ogniwo, a co tam, niech Maluś ma nowe, zarąbiste ogniwo, jakim jest vtc 5. A jakby kto pytał, gdzie takie ogniwo kupić, to po raz milionowy powtarzam Wam na baterię 18650.pl. A na hasło kreator macie 10% zniżki, czyli całkiem sporo. Nawet Wiśnia wczoraj chyba, czy dzisiaj nawet coś tam zamawiał. Dobra, rozkręcamy naszego XM. O nie, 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 jakieś torksy. I mamy Akcję typu pokaż kotku, co masz w środku. A więc co? Zabudowana przekładnia nasza w tym miejscu jest. Jej nie zobaczymy. Niewielki silniczek, aczkolwiek naprawdę sporej mocy. Tutaj mamy przełącznik naszej strony lewa, prawa, czyli tutaj mamy naszą elektronikę od niego, w zasadzie małą płytkę z kilkoma stykami tylko. Tutaj mamy włącznik, blaszka tam jest, naciskając, no oczywiście nie może być zblokowane, naciskając, widać, dochodzimy do płytki tą blaszką i zamykamy obwód, że to zaczyna nam działać. Kolejno u góry mamy płytkę z LEDami. Ogniwo jedna sztuka. Tutaj macie przymocowany termistor do naszego ogniwa. W przypadku, gdyby zaczęło się grzać z jakiegoś powodu i tak dalej, no to ładowanie zostaje wstrzymane. Termistor damy z powrotem. No i tutaj nasz cały układ, cały nasz BMS. No jego raczej nie będziemy omawiali, bo to jest po prostu elektronika naszej płytki. Naszego Boscha całego, przepraszam bardzo. Ogniwo, które siedzi w Boschu oryginalnie, to jest ogniwo, już Wam powiem czy nie powiem? INR 18650 13L Samsung SDI 108, czyli całkiem spoko ogniwo tak naprawdę. Nie pamiętam tego teraz jego danych katalogowych, ale jak znam życie, to w komentarzach już tam pewnie piszecie, jakie to są parametry tego ogniwa, bo ja oczywiście zapomnę zapewne. No i co? Jak to jest przylutowane, to też zrobimy to przylutowane, czyli wezmę do tego naszego ogniwa, dorobię takie blaszki, do których dolutujemy nasze przewody. No, w tym przypadku zgrzeję. Jeżeli ktoś nie ma zgrzewarki, to musicie wziąć to i przylutować. Jak lutować ogniwa, to prawdopodobnie filmik się już pojawił, bądź pojawi, bo jest już nagrany. No, więc takie blaszki zaraz sobie zrobimy do naszego ogniwa, wsadzimy z powrotem i powinno być wszystko picobella. No i okej, zobaczcie, nasze ogniwo jest już zgrzane, więc teraz będziemy je lutowali. Może troszeczkę za długie te kawałki zostawiłem, może je skrócę troszeczkę, czemu by i nie. Chociaż, no troszeczkę je skrócę, za długie zrobiłem, ale zawsze lepiej zrobić za długie i skrócić, niż zrobić za krótkie i się martwić. Więc skracamy. Teraz standardowo robimy takie sobie jeziorko, do którego się będziemy później przylutowywali. Jedno. Odwracamy ogniwo i teraz drugie. Wkładamy nasze ogniwo i teraz przylutowujemy się już do niego stricte.
Ok, jesteśmy przylutowani, to troszeczkę możemy sobie obrócić, tak jak było wcześniej chyba, z tego co pamiętam, te przewody. Tutaj nasz termik, który chciałbym, żeby nadal gdzieś pozostał, może ta stara folia jest jeszcze na tyle lepiąca się, żeby go w miarę dać do naszego ogniwa blisko. Ok. Sprawdźmy, czy działa. Nie, złóżmy, to musi działać. Wszystko jest na miejscu, ogniwo jest zlutowane, plus i minus jest odpowiednio. Więc teraz składamy to. Wszystko pasuje ideolo. No i teraz ewentualnie możemy sprawdzić, czy działa przed złożeniem przed skręceniem naszego ustrojstwa. Haracze. Jest ok. A więc nasze ixio haracze. Teraz jeszcze zobaczmy naszą ładowarkę, czy będzie się wszystko ładowało. Zobaczcie, jest tylko taki myk, że dałem naładowane ogniwo i nasz Bosch to rozłącza. Więc to by było na tyle, moi drodzy. Jeżeli Wam się podobało, to pamiętajcie zostawić łapkę w górę, skomentować, co o takim czymś sądzicie. Wbijajcie na Face'a, Instagrama i do zobaczenia w następnym odcinku już niebawem. Trzymajcie się i hejka.